Witamy wszystkich w nowym odcinku. Dzisiaj tak jakoś trochę inaczej po amerykańsku, bo jesteśmy w naszym pięknym Wrocławiu, na naszym pięknym stadionie, na którym też nagrywamy różne jakieś dziwne rzeczy. Także jest z nami Junior. No i co? Pokażemy wam dzisiaj tutaj jakieś tam parę V8 amerykańskich. Może będzie ciekawie. Chodźcie z nami. Coś byśmy chcieli zapytać, tak prawda, pokrótce. Bo...
Co mam mówić? To dodajcie jakiś scenariusz, nie? <laughs>
Nie, nie trzeba scenariusza, na spokojnie, coś o tym autku, bo fajnie wygląda, podoba nam się. O!
728 koni.
No.
Może tutaj pokażemy.
Pokażemy, może tutaj. Pan mówi, że tutaj pokażemy.
To może tam bardziej pokażemy.
O, jak smali.
Auto do utylizacji opon.
Do utylizacji opon, no to dobre auto.
Dokładnie. Do niczego innego się nie nadaje, albo do pokazów.
No to semi-slicki są, nie?
900 Nm. Tak, chodźmy na drugą.
O, idziemy dalej. Co tu jest? A czemu tak?
Tam ta klei, ta dymi.
O, kurde, jakaś kurde, nowoczesna metoda. Jeździ bokiem?
Jeździ bokiem, wpada w rowy. <laughs> Tak.
Jeździ bokiem. Wpada w rowy.
Wpada w nowy, to jest świat.
Ale jak widać, wyjeżdża z tych rowów sam.
To wyjeżdża, tak jest.
Dobra opona, duża moc. Ile tych koni?
728.
Wystarczy? Nie za mało?
900 Nm wystarczy.
Jakby jeszcze trochę może podkręcił, nie trzeba.
To jest tak, że czekajcie, kluczyk, ja wam zaraz pokażę.
No.
Ty nie masz tego kluczyka?
Do czego kluczyk?
Do samochodu. Widzi pan, no byli, zabrali. Jest czerwony.
No. I...
Pełna moc. Jest czarny, ogranicza 500 koni.
Proszę bardzo. Takie rzeczy?
To tak jest za dużo, no. O, 300 za dużo też.
O kurczę. Też za dużo.
Puści?
Coś się będzie działo. Uwaga, coś się będzie działo.
Jest dobrze. Jest dobrze. Ile takie coś kosztuje? Drogie to?
Nie mówmy o pieniądzach.
Nie?
Ale sam kompresor ma 2,4 pojemności.
2,4.
To aluminiowe tylko na górze.
Widzę, widzę.
Mało, to auto pali. Ktoś ma papierosy? Przykładamy w dół.
I co? Spali?
Ciągnie.
Sprawdzimy?
Ciągnie.
Sprawdzimy. Gość mówi, że auto pali papierosy.
Zamkniemy.
No?
Papierosy ponoć pali.
Ponoć pali papierosy.
Uważaj, żeby ci go nie wciągnął.
Ciągnie wszystko, co popadnie.
I co teraz trzeba?
Przyłożyć tam do tego pomarańczowego.
Sprawdzamy. Auto ponoć pali papierosy. Tutaj? Jest dobrze?
No idzie. Przyłożyć. Ciąga, gdzie leci dym.
No.
Ja mu trochę dam.
Trochę daj, ta.
Ciekawe, czy pociągnie. Tylko trzymaj go mocno.
Daj mu tam trochę, zobaczymy, czy spali więcej. To spali. Teraz muszę dokończyć tego papierosa chyba ja, no ale dobra. Spaliłem papierosa na spółę z srt. No kurwa, zajebiste po prostu. Co tu więcej można powiedzieć o tym samochodzie? Kurwa, widzicie sami. Petarda. O! Jesteście. Patrzcie to teraz, nie? Nie wiem, co to jest, ale takim wozem to chyba gangsterzy w latach 60. po Bronxie jeździli. Masakra jakaś. Jest i właściciel tego kosmicznego wozu. Witam serdecznie. Parę słów o tym cudacznym aucie, jakby pan nam mógł tutaj powiedzieć, bo jest po prostu jak z kosmosu. Już powiedziałem wcześniej, ale teraz słuchamy.
Wiecie co, no słuchamy.
Co to jest? Co to jest, panie?
Powiedziałbym, że po prostu Cadillac.
O!
DeVille z 70 roku, więc jeszcze z dobrym silnikiem 7.7 nieodprężonym, także one fabrycznie miały po 380 koni.
No.
No trochę porobiony, jak widać, w ładnym lakierze, z ładnym wnętrzem, na pneumatyce w miejsce sprężyn fabrycznych jest zainstalowana pneumatyka, która go podnosi w zasadzie każdym kołem osobno, można sterować z poziomu tamtej centralki komputerowej.
Widać, fajnie. Bardzo ładnie porobiony. To... Słuchajcie. Coś pan.
Dobra, nagrywaj.
Tak?
Także można sobie go pokiwać na boki, wychylić, położyć przód.
Da radę to zademonstrować?
Później zaraz, nie, mogę zademonstrować zaraz.
Czy problem jest? A silnik jest V8 czy jaki?
No nie, no normalnie, no jaki?
Przepraszam, sorry, nie znam się na amerykańskim.
Słuchajcie, no 7,7 fabryczny silnik, 472 cale.
Mhm.
No, Generalnie w takim stanie, że
No, mucha nie siada.
mucha nie siada. Fabryka, nie?
Mhm.
Silnik jest w idealnym stanie i w zasadzie
Przebieg?
przebieg w Amerykanach nie będziesz wiedział nigdy, ile jest, bo licznik co 100 tysięcy się przebija na zero.
Regularnie.
Tak, także tak, co 100 tysięcy mil się przebija na zero, więc <laughs> za każdym razem jest od nowości bryka, już dobijam właśnie do 97 tysięcy, więc za chwilę będę miał nówkę sztukę.
Żeby nie było. Także jest, co 100 tysięcy jest nowy. I jedziemy od zera. No kurczę, no marzenie.
<laughs>
No to taka opcja musimy zastosować chyba u nas, nie?
Tak to wygląda.
Słuchajcie, bo my tu na tym, że nie znamy się, ale ciekawe rzeczy tutaj, prawda, o amerykańskiej motoryzacji, nie?
Słuchajcie, ciekawe jest to, że Amerykanie w 70 roku w tych samochodach, jak tutaj widać, zakładali w zasadzie wszystko jest w elektryce, łącznie z fotelami, z szybami, bagażnik mam elektrycznie otwierany. No to, że się otwiera elektrycznie, to już jest custom, bo miał fabrycznie klamki.
Auto nie ma klamki.
Nie, fabrycznie miał, to jest elektrycznie otwierany.
Auto nie ma klamki. Jak tu się wsiada?
Z pilota go otwieramy. Ma klimatyzację, gdzie, słuchajcie, temperatura się reguluje w stopniach, czyli tak jakby nazwał to dzisiejszy klimatronik.
No.
I to wszystko działa. Na dzień dzisiejszy wszystko w tym aucie działa, więc wiesz.
Dywan jak w salonie, kurczę, u jakiegoś tureckiego handlarza koksem.
No właśnie. I z tej centralki możemy sobie robić, wiesz.
Patrzcie to.
Słuchajcie, no z tej centralki możemy sobie robić tak.
No. Patrzcie to. Można doregulować do milimetra, Junior. Może kiedyś spróbujemy w którymś odcinku coś takiego. Będę gazował.
Łap z tyłu, kurwa, rury.
Patrzcie, nie, no pokaż ten próg. W ogóle to jest masakra. Patrzcie to. Teraz najlepsze. Właściciel mówi, że bryka kosztuje 400. Łapy opadają, wszystko, nie? Patrzcie, jak tu jest w środku. Ja sobie siedzę, nie? Pozwolił mi. Zobaczcie, jak tu jest elegancko.
Skórka. Jaki zapach. Szkoda, że kamera nie pokazuje zapachu. Cyk, cyk. Jak to tak z zewnątrz napierdalało to mocno?
No myślałem, że mnie wyjebie w tą szybę, jak żeś jebnął gazem. Ja dostałem z 80 stopni z wydechu na twarz.
Junior ledwo przeżył.
Kurwa, umarłem prawie.
Ledwo przeżył Junior, ale żyje. Jasne, lecimy dalej. Bardzo ładny samochód. Jak można by było powiedzieć inaczej o takim aucie? Przepiękny.
Screaming thug life. Get it, baby, you know I'm the plug, right? Bucking, got a feeling that it's gonna be a long night. Whoa, everything I touch turn gold. Need no introduction, cause they know. Bring Mo, I hit the lotto, my motto, roll up gelato and throttle a couple models staccato who fucking brought up the bottles. I'm gone ham. This ain't even luck, all planned. Y'all know who the fucks I am. Burning bucks, smoke bands. Always been the MO since the start of this, and now I'm on a mission like I'm Artemis. Hey, we gon' turn the crib into a club like Hennessy and Buddha screaming thug life. Get it, baby, you know I'm the plug, right? Bucking, got a feeling that it's gonna be a long night.
Jeszcze?
Yeah, never an average night. 2, 4 hours up in the day, I gotta make it right. 18 of those, I'm in the cave, I gotta make some light, make it hype. Even if we break a night, and even if things go left, we gotta make them right. Chillin' with mine, we triple up, they on the double up, triple dub. Came from the basement, we only going up. They loving us. Up in the booth, I'm getting dizzy, but they the cup is up. Toast to my people that's on the come up, and you live with us. Ain't all about the trigger bust. Looking at my watch, and spirit bomb, both hands is going up. You going coast to coast with us. See the flows is flowing, overflowing, yeah, the cup it runneth over, tidal wave up in the ocean.
Witamy pana.
Witamy.
Coś o tym autku byśmy chcieli usłyszeć. Da radę coś powiedzieć?
Dam trochę, ale mój polski nie jest tak dobry.
Da trochę? Damy radę, panie. My też trochę po rusku, po ukraińsku, po angielsku.
Damy radę. Po angielsku może, trochę, po niemiecku może.
Wszystko damy radę. Jest z nami tłumacz profesjonalny, 12 języków biegle w mowie i piśmie.
Okej.
Junior z naszego kanału, tak.
A, okej.
Dobry kierowca. Także jakby pan coś mógł powiedzieć nam tutaj o tym. Silnik może zobaczymy.
Silnik jest
Jest?
5 <laughs> jest, 5, jak się mówi, 7, 5,7,
7. 7.
5,7.
7, tak. I mocy 200 PS.
Tak.
200, 200 PS.
Nie wiem jak po polsku.
250.
200 horsepower.
200. 200 koni.
200 koni, no.
Ja, Camaro 79, 79 year
Camaro.
79.
1970.
Rocznik 79.
Rocznik 79.
Jasne.
No, Chevrolet Camaro.
Mhm. Chevrolet Camaro 79.
Tak. Więcej <laughs> nie ma dużo do powiedzenia, bo
No co? Amerykański samochód.
amerykańskie samochód, tak.
Dokładnie.
<laughs> Tylko, bo po polsku ja mam problemy, dlatego.
Nie ma problemu, panie. Amerykański jest samochód, gadamy po amerykańsku, nie trzeba po polsku. U nas na kanale jak kto woli, wszystkiego dowoli, także może być po amerykańsku.
Tak. To boli się. On może przetłumaczyć, jak.
Pan się nie stresuje, bo pan widzę pan zestresowany, my nie będziemy bić, tylko pytamy.
Nie, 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 tylko
No.
dlatego, bo mój polski jest tak niedobrze, dlatego bym więcej mógł
Dobrze jest.
Musi ćwiczyć więcej.
opowiedzieć o tym, ale tak.
Dużo trzeba ćwiczyć, będzie dobrze.
Dziewczynę musi poznać, Polkę.
Tak.
O!
Najlepiej.
Najlepiej.
Ja.
Ja.
Richtig. <laughs> Tak.
No. Elegancko. No elegancko.
No, no.
Chevrolet Camaro. Ile pali?
Tania to może.
Ile pali?
A ile pali?
Nie wiadomo.
Zależy.
17 liter, jak się po polsku?
17?
17, tak.
17.
To niewiele.
Nie, nieźle.
Nie jest źle.
Nie ma też tak dużo, mały motor, small block.
Motor mały, nie pali dużo, także...
Nie pali dużo, <laughs> prawda?
Motor mały 5,7.
<laughs> Mały motor i nie pali dużo.
Tak.
Także polecamy takie auto, jakby ktoś chciał sobie zakupić w Ameryce, to na pewno będzie zadowolony. Nie dużo pali i za dużo mocy nie ma, także z ronda nie wyleci, nie?
Jest w Niemiec, bo my z Niemiec przyjechaliśmy na urlop tu
Z Niemiec. No.
i też no.
Ale to dobrze, że się po polsku podczas tej podróży się nauczyli mówić.
Tylko jak o aucie coś opowiedzieć, techniczne rzeczy po polsku, to nie.
Wybaczymy. Kierowca nie za wiele może opowiedzieć o swoim aucie.
Katastrofa. <laughs>
Wybaczymy mu to, ponieważ przyjechał z Niemiec do Polski i podczas tej podróży trochę się nauczył po polsku, więc dogadaliśmy się jakoś.
Tak. Troszeczkę.
Dogadaliśmy się jakoś, wiemy coś o aucie z grubsza. No i tyle. Dziękujemy bardzo.
Proszę.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję. Do widzenia.
Wszystkiego dobrego.
No i cóż, impreza powoli dobiega końca. Czy było fajnie, czy nie? Nie wiem, popatrzyliśmy na te amerykańskie motoryzacje z Juniorem. Co ty się kurwa tak patrzysz na mnie? <laughs> Dobra, przecież kameruje się, nie? Żegnamy się z ludźmi, tak? Się kurwa śmiejesz.
Lepiej się witać, jak żegnać.
Przecież witaliśmy się kurwa na początku, a teraz jest koniec, nie? Jak się teraz chcesz witać? Także życzymy wszystkim jak zawsze eleganckiego weekendu. Patrz.
Postrzelaliśmy z armaty z pułkownikiem z Rambo 2 czy 3.
No, ała.
Pogazowaliśmy korwetami, pojeździliśmy różnymi innymi sprzętami. Teraz tak na poważnie, bo trochę sobie jaja czasem robimy. Tu cały czas warczy coś i ciężko się skupić, nie? Ale no co? Pojeździliśmy? Podobało ci się?
Napierdalaliśmy.
Wiadomo, że lepiej by było, jakbyśmy to my ponapierdalali tymi samochodami gdzieś po rondzie, ale w tym odcinku może tak dla odmiany trochę inaczej pokazaliśmy tą amerykańską motoryzację, która tutaj u nas we Wrocławiu na stadionie była, już można tak powiedzieć. Wiem. To tyle w tym odcinku. Życzymy wam wszystkim eleganckiego weekendu i do zobaczenia w następnym odcinku. Co nagramy? Zobaczymy, ale na pewno coś nagramy, obiecuję. Szalony kierowca z Wrocławia i wariat... Nie, słuchaj, znajdziesz kiedyś tego producenta, który robi te opony, które wytrzymują dłużej niż tydzień. Ja ci tego życzę z całego serca.
Dobra, dobra. Do następnego, cześć.
Hej!